Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto predykcje dotyczące gali Pay-Per-View Fastlane 2021. Ogólnie odcinek ten nagrywam zaraz po tym, jak skończyłem nagrywać ostatni odcinek WWE Shortcut, ale nie będę go wstawiać tak od razu po, żeby nie było, że tak jeden po drugim odcinek, tylko jakąś przerwę mniejszą lub większą zrobię. Myślę, że większość z was zna moje nastawienie, jeśli chodzi o tą galę pay-per-view. W skrócie uważam ją za bardzo niepotrzebną, szczególnie że jest ona tylko 3 tygodnie przed WrestleManią. Jednak karta nie wygląda najgorzej, no i wszyscy wiemy w ogóle, dlaczego to pay-per-view ma miejsce. Otóż w Stanach Zjednoczonych WWE Network przechodzi na Peacock, no i jednak trzeba sprawdzić, czy to pay-per-view będzie działać, no bo jeśli wywali transmisję podczas WrestleMania, no będzie, no, lekki przypał, tak lekko mówiąc. No ale dobra, przejdźmy, zobaczmy, jak w ogóle wygląda karta walk. Nie najgorzej, ponieważ chyba ostatnio dodano kilka pojedynków, przez co aktualnie mamy zapowiedzianych 7, czyli więcej na przykład niż na Elimination Chamber. No ale zacznijmy od dołu. Matt Riddle kontra Mustafa Ali, rewanż z ostatniego odcinka Monday Night Raw, oczywiście pojedynek o United States Championship. Ogólnie zapewne większość z Was wie, że jestem lekko negatywnie nastawiony do aktualnego posiadacza tego tytułu i naprawdę bardzo bym chciał, żeby Mustafa ten tytuł mu odebrał, jednak mimo wszystko nie trzyma tego tytułu Riddle tak długo, żeby można było myśleć, że dobra, jest to odpowiedni moment na to, żeby odebrać mu ten tytuł. Znaczy dla mnie to każdy moment jest odpowiedni, żeby mu go zabrać. Jednak nie zdziwię się, jeśli na WrestleMania postawią jednak na pojedynek Matt Riddle kontra Keith Lee. Jednak też pamiętajmy, że Keith Lee miał tą kontuzję przed Elimination Chamber i nie do końca wiadomo, kiedy Keith powróci, ale jakbym miał robić predykcję na ten moment, co w sumie robię, to powiedziałbym, że walkę tę wygra niestety Matt Riddle. Do czego by tu przejść dalej? Może pojedynek o drugi tytuł midcardowy, czyli Big E Langston. Boże, czemu powiedziałem Big E Langston? Przecież on już nie ma tego gimmicku od, nie wiem, 5-6 lat. Big E kontra Apollo Crews o mistrzostwo interkontynentalne. Ogólnie normalnie no-brainerem byłoby tutaj postawienie na Bigiego, ponieważ ma on naprawdę nie najgorszy title reign, jednak pamiętajmy, że Apollo Crews miał ostatnio zmianę gimmicku, teraz jest tym nigeryjskim wojownikiem i jednak słabo by to wyglądało, jakby teraz, no wiecie, zmienił swoje nastawienie, przeszedł heel turn, no i ma pierwszą walkę o tytuł interkontynentalny właśnie po tej zmianie, no i przegrywa tak normalnie z Bigim, więc w sumie wolałbym, żeby Apollo wygrał ten pojedynek. Jednak najbardziej mnie zdziwiło to, że mówię, kurde, ale fajnie by było, gdyby Apollo podtrzymał w końcu jakiś tytuł i wtedy sobie przypomniałem, że przecież przez większość zeszłego roku był on posiadaczem tytułu United States, znaczy może nie przez większość, on chyba trzymał od Backlash do Payback chyba ten tytuł, więc to było no 4-5 miesięcy, no przez letni okres. Jednak praktycznie nic nie pamiętam z tego title reignu i naprawdę bardzo szkoda, ale myślę, że jednak przy jego aktualnej postaci ten title reign byłby o wiele lepszy i według mnie mógłby na spokojnie wejść z tym tytułem Apollo na WrestleManię. My tymczasem przechodzimy dalej, no i o czym by tu teraz porozmawiać? A porozmawiam o tym pojedynku, o którym na pewno nie chce mi się rozmawiać, czyli Nia Jax i Shayna Baszler kontra Sasha Banks i Bianca Belair.
O WWE Women's Tag Team Championship. Naprawdę, no już mówiłem to podczas Elimination Chamber, że w ogóle to zestawienie jest bez sensu, a pamiętajmy, że Elimination Chamber miało miejsce dokładnie miesiąc temu, więc dla mnie to jest w ogóle, no, mind-blowing, dlaczego ten feud dalej kontynuujemy, ponieważ straciliśmy prawie miesiąc na to, że normalnie na WrestleMania moglibyśmy podbudowywać już ten pojedynek Sasha Banks kontra Bianca Belair, a tak to musimy dalej brnąć w ten storyline razem z Reginaldem, razem z Shayną, razem z Nią, co naprawdę strasznie mi się nie podoba, no ale co ja mogę powiedzieć, po raz kolejny dostajemy to zestawienie i w sumie nie wiem, raczej no-brainerem będzie Nia Jax i Shayna Baszler, ale jeśli no po prostu mistrzynie obronią swój tytuł, to głupie byłoby jeszcze bardziej, że w ogóle ciągniemy ten storyline. Jednak no dobra, powiem Nia Jax i Shayna Baszler i miejmy nadzieję, że już nigdy WWE nie będzie wracać do tego głupiego storyline'u. Nie wiem, jakoś zainterweniuje Reginald, chociaż no ten Reginald, on może coś zrobić, mimo że myślę, że być może nie pojawi się on na Fastlane, gdyż nie było go na ostatnim Raw, no i na ostatnim SmackDown, jednak no zobaczymy, może się pojawi. No i w sumie co on może zrobić? Może jednak cały czas ma to uczucie do Sashy Banks, albo jednak będzie już w 100% po stronie Nia, nie wiadomo co będzie, jednak mimo wszystko ja stawiam na to, że mistrzynie bronią swoje tytuły, ponieważ nie chcę drugiego Johna Ceny i Shawna Michaelsa, gdzie Bianca i Sasha miałyby wchodzić na WrestleMania razem z tytułami Tag Team. My tymczasem przechodzimy dalej. Tym razem porozmawiamy sobie o tym najnowszym zestawieniu, czyli Shinsuke Nakamura kontra Seth Rollins. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że na stronie WrestleMania nie ma żadnych informacji na temat walki Braun Strowman kontra Shane McMahon. A to ciekawe, ta walka nie dość, że była zapowiadana na ostatnim Raw, czyli niecały tydzień temu, to w dodatku była ona zapowiadana na SmackDown, więc jakby mieli usuwać, to czemu w ogóle wczoraj jeszcze promowali tą walkę, chyba że przez przypadek. No ale aktualnie chyba na stronie WWE.com ani na Wikipedii nie ma wzmianki o tym pojedynku, jednak ja mimo wszystko go omówię. No a najpierw porozmawiajmy o Shinsuke Nakamura kontra Seth Rollins. Ogólnie jest to raczej początek storyline'u, znaczy może początek to nie, ale ogólnie raczej wiadomo, że na WrestleMania dostaniemy pojedynek Seth Rollins kontra Cesaro. No i teraz Shinsuke jest takim przejściowym pretendentem, może nie pretendentem, no po prostu przeciwnikiem dla Setha Rollinsa. No i najprawdopodobniej, nie wiem, Seth wygra i dopiero po walce pojawi się szwajcarski cyborg, no i zniszczy Setha Rollinsa, no i to doprowadzi do ich starcia na WrestleMania. Jest to, myślę, że w miarę proste do przewidzenia i w miarę logiczne. No i jeśli naprawdę dostaniemy ten pojedynek, to naprawdę bardzo fajnie i mam nadzieję, że po prostu nie będzie tak, że Cesaro się pojawi już w trakcie pojedynku i sprawi, że będzie jakaś dyskwalifikacja albo coś w tym stylu, tylko że panowie dostaną te 15, nawet te 10 minut, dadzą fajny pokaz profesjonalnego wrestlingu, no i dopiero po walce Cesaro zainterweniuje. No dobra, może teraz porozmawiajmy o tym Shane'ie i Braunie Strowmanie. Ogólnie, dokładnie wiecie, za często mówię ogólnie, ale to już nieważne.
Wiecie, że nienawidzę tego storyline'u i praktycznie całe wrestlingowe community na całym świecie nienawidzi. Po prostu nie rozumie, dlaczego ten storyline dalej jest kontynuowany. No ale skoro zaczęli, to musi mieć to jakiś payoff. No i myślałem, że być może będzie to mieć miejsce na Fastlane, jednak jak już wspomniałem przed chwilą, nie ma tego na Wikipedii, nie ma na WWE.com żadnej wzmianki, tylko było na ostatnim Raw, no i na ostatnim SmackDown i nie wiem, czy ta walka się odbędzie. W sumie nawet jakby się nie odbyła, to jakoś bym strasznie nie płakał. No bo i tak dostajemy sporo walk, no i myślę, że pay-per-view będzie trwać te przynajmniej 3 godziny. W ogóle nie wiem, czy będę oglądać to pay-per-view na żywo. Jutro sobie zdecyduję, no bo w sumie no to jest Fastlane. No i pewnie za dużo się z nim nie wydarzy, no ale no zobaczę, może się przekonam. Ale no, jeśli będzie walka Shane kontra Braun Strowman, no to raczej by wygrał Shane, no i wtedy Braun Strowman miałby swój payoff na WrestleMania, gdzie w końcu by na niego, no w końcu by go dopadł, no ale dobra, może nie traćmy na to czasu, ponieważ zostały nam jeszcze trzy pojedynki. Może teraz porozmawiajmy o Alexie Bliss, która zmierzy się z Randy Ortonem. Myślę, że jest to w miarę pewne, że ta walka nie zakończy się w normalny sposób. Być może będzie to cinematic, jednak tutaj nie jestem w stanie powiedzieć, no bo nie wyobrażam sobie, że po prostu Alexa Bliss z Randy Ortonem będą sobie normalnie walczyć przez, nie wiem, 10 minut, będzie normalny wrestling, będzie jakieś RKO czy tam inne Sister Abigail. No i też pamiętajmy, że na pewno ta walka nie jest bez powodu, a tym powodem może być oczywiście nic innego jak powrót The Fienda. A czy może The Fienda to nie, ale na pewno Braya Wyatta. I pytanie, czy powróci on pod postacią Fienda, czy może jakiegoś spalonego Fienda, czy może będzie to jeszcze coś innego, no pamiętajmy, że tam od razu po spaleniu Alexa powiedziała, że jeśli Fiend powróci, to będzie czymś jeszcze gorszym, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale naprawdę mam nadzieję, że Bray w końcu powróci, no bo nie było go już 3 miesiące ponad, więc nie no, ponad chyba nie, no TLC mniej więcej, no powiedzmy mniej więcej 3 miesiące. No i fajnie by było, gdyby Bray powrócił, no bo raczej pewne jest to, że na WrestleMania zmierzy się z Randy Ortonem i dla mnie może być to walka nawet na main event jednej z gal, w sensie jednej z nocy WrestleMania, ale no to o tym może porozmawiamy za niecałe 3 tygodnie, gdzie będziemy robić predykcje dotyczące tej gali. W ogóle tydzień WrestleMania, Boże Święty, ile tam będzie materiału, ile tam będzie pracy. Dajcie mi się, ponieważ nie wiem, czy wytrzymam przez ten tydzień, przez pierwszy tydzień kwietnia. Czy to już drugi będzie? Nie, drugi, ponieważ pierwszy to są święta. W ogóle będę wam życzyć wszystkiego najlepszego. Ale to później, w ogóle nie zmieniajmy tematu, ponieważ cały czas, nie wiem, odbiegam od gali Fastlane i rozmawiajmy o Alexie Bliss z Randy Ortonem. Nie będzie zwycięzcy, będzie no contest. Jestem praktycznie przekonany, ale jeśli powiedzmy zwycięzcą nazwiemy tego, kto na końcu będzie stał nad pokonanym, to powiem, że Alexa Bliss wraz z Fiendem będą stali nad Randy Ortonem. No i w sumie fajnie, jest to chyba najdłuższy aktualnie prowadzony storyline prowadzący do WrestleMania, więc miejmy nadzieję, że dostanie na końcu jakiś fajny payoff. Ja bym bardzo chętnie zobaczył kolejną edycję Firefly Funhouse meczu, nie Firefly Inferno meczu, tylko to samo, co było z Johnem Ceną. Jednak skoro będą już fani na żywo, no to raczej nie będą robić cinematików, chociaż kto ich tam wie. Dobra. Drew McIntyre kontra Sheamus w No Holds Barred meczu. Już wspomniałem to na ostatnim odcinku Raw.
Jak bardzo bym chciał, żeby ten pojedynek był o miano pretendenta do mistrzostwa WWE, no bo w tym momencie, no to już wiemy, że w main evencie, znaczy może nie w main evencie, no ale na WrestleMania zmierzą się ze sobą Drew McIntyre oraz Bobby Lashley o mistrzostwo WWE, więc no głupotą w tym momencie byłoby dawanie zwycięstwa Sheamusowi, no i raczej tak Drew McIntyre zwycięży, jest to no holds barred, więc może dostaniemy jakieś fajne akcje. Czy zainterweniuje Bobby Lashley, kto go tam wie? No ale Drew McIntyre kontra Sheamus. Mieli ze sobą już ostatnio dwie walki na Raw i obydwie były niesamowite. Nawet jeden był chyba no disqualification. No skoro no disqualification to jest praktycznie to samo co no holds barred, no to myślę, że panowie dadzą tym samym naprawdę kolejną świetną batalię. No i miejmy tym razem nadzieję, że nie będzie no contestu, raczej Drew McIntyre wygrywa. No i to wtedy z Sheamusem na WrestleMania nie mam zielonego pojęcia. Cały czas wierzę, że być może będzie to triple threat o mistrzostwo WWE. Jednak, no nie wiem, przekonamy się. Fastlane już za 2 dni, więc nie będziemy musieli długo czekać. A tymczasem przechodzimy najprawdopodobniej do main eventu. Mistrzostwo Universal na szali, Roman Reigns kontra Daniel Bryan. Special Enforcerem będzie Edge. I tutaj dziękuję jednemu widzowi, nie pamiętam już dokładnie, kto to był, ale napisał, że Special Enforcer to było to samo, co kiedyś było podczas walki Shane McMahon kontra Roman Reigns, gdzie tam Elias był tym Special Enforcerem i od razu sobie to przypomniałem, więc naprawdę bardzo Ci dziękuję za ten komentarz. No i tak, czy jakoś Edge zainterweniuje? No musi zainterweniować, bo jakby miał nie interweniować, to po co w ogóle by wchodził do tego pojedynku? I to jest taki, no aż trudno powiedzieć, ponieważ stuprocentowym no-brainerem będzie powiedzenie, że wygra Roman Reigns i idzie na Edge'a na WrestleManię. Jednak nie wiem, coś mam w tej głowie. Ja dużo czasami mam głupich pomysłów w mojej głowie, jednak no to, jak prowadzą ostatnio postać Daniela Bryana, jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne. I nie zdziwiłbym się, gdyby jednak to Daniel Bryan ostatecznie wygrał, czego raczej bym nie chciał, a co bym chciał najbardziej? Ponieważ no to, co lubiłem w Romanie Reignsie na samym początku najbardziej, to to, że niszczył wszystkich i wychodził, a jednak ten ostatni feud z Danielem Bryanem i z Kevinem Owensem pokazał, że nie jest on takim badassem, jakim był na początku. No, pamiętajmy, Clash of Champions totalnie zmiażdżył Jeya Uso. Gdzieś tam w międzyczasie była walka z Braunem Strowmanem, wtedy zaczął tą swoją gilotynę używać. Super, niesamowity badass zniszczył Brauna Strowmana. Potem walka na Hell in a Cell również, no zmiażdżył Jeya Uso, no co by tu powiedzieć. No ale dalej przechodzimy do storyline'u z Kevinem Owensem i TLC. I gdyby nie Jey Uso, gdyby nie interwencje z zewnątrz, to on by ten tytuł przegrał. Dalej przechodzimy do Royal Rumble, gdzie również gdyby nie Paul Heyman, gdyby nie Jey Uso, no to on ten tytuł by przegrał, chociaż nie pamiętam, czy Jey Uso interweniował w tą walkę, nieważne, no ale tak czy siak, jednak, no to już nie jest taki badass, jakim był na początku. Dalej walka na Elimination Chamber, no już wyszedł na Bryana, który był totalnie zniszczony po Elimination Chamber meczu, więc chciałbym, żeby Roman Reigns wszedł, Totalnie zmiażdżył Bryana, znaczy wiadomo, żeby to nie był squash, ale żeby bez niczyjej interwencji pokonał Bryana, żeby nie było tak, że powiedzmy Daniel Bryan już wykonuje swój LeBell Lock i nagle wchodzi Edge, atakuje Bryana, oczywiście jest enforcerem, więc może takie coś robić, no i wtedy Roman Reigns wygrywa. Nie chcę, żeby Roman Reigns w 100% czysto pokonał Daniela Bryana i jako super heel potwór poszedł na WrestleMania na Edge'a, a tam co się stanie, to już zobaczymy za niecałe 3 tygodnie. Ogólnie gala Fastlane nawet wyszła nie najgorzej, w sensie karta nie wyszła najgorzej. No, w porównaniu do niektórych gal w ostatnim roku, gdzie niektóre pojedynki były zapowiadane na ostatnie godziny, to jest naprawdę bardzo fajnie, ponieważ ja lubię, kiedy no, można się przygotować do tego pay-per-view. Oczywiście pewnie na kick-off dodadzą jakąś walkę kompletnie znikąd, ale to jest tylko kick-off, więc w sumie kogo to obchodzi. No, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o zbliżającej się gali Fastlane 2021. Mam nadzieję, że nie będzie trwać 4 godziny. Chyba jednak obejrzę na żywo, chociaż kto go tam wie. Piszcie w komentarzach, czy będziecie oglądać na żywo, piszcie, jakie macie predykcje. Ja oczywiście się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska, lajkujcie, subskrybujcie, no i słyszymy się już wkrótce. Cześć!